Zdemontować ten plastik. Trzeba jeszcze zdjąć tutaj to. Taki wspornik. Ten plastik jest montowany na wcisk. Mamy dojście do góry amortyzatora. To idzie na górę imbus 6 i klucz płaskoczkowy 21. Odkręcamy sobie to. Tak to wygląda podczas odkręcania. <clears throat> Tak wygląda to już odkręcone. Talerzyk zdjęty. Także z talerzyka guma już dawno spadła. Być może dlatego stukało.
A bierzemy się za odkręcenie koła i wyciągnięcie MacPhersa od dołu. Klucz 18, przedłużka, grzechotka. Trzeba odkręcić także łącznik 15, kluczyk. Tutaj do odkręcenia mamy dwie śruby, 18, łącznik górny, 15. Tylko tyle. Trzeba przyszykować sobie dwie trytki, po to, że jak wyjmiecie amortyzator, to żeby półośka nie wyskoczyła ze skrzyni.
Sprężynę wciskamy tylko do czasu, aż będzie ona już całkiem luźna. Nie trzeba jej do końca ściskać. Teraz zakładamy sobie tu klucz. 19. Imbuls. Puszczamy. Nowy amortyzator zawsze przed założeniem trzeba odpowietrzyć. Powietrza się w taki sposób, że trzeba go nacisnąć z 10 razy w pozycji pionowej. Tak wygląda odpowietrzenie. Kilka razy wcisnąć. Sam się podnosi. Wtedy będzie poprawnie pracował, nie będzie stukał.
Trzeba pamiętać też, że poduszkę tak założyć. Tu ma dwa wypuklenia po bokach. I to musi być tak, jak na górze jest w bokach, czyli o, coś takiego. Coś takiego musi być. Nie może być tak, tylko musi być tak. Weszło w te rowki. Tutaj są na górze rowki. Myślę, że to widać. Co, nowy amortyzator już siedzi. Trzeba tylko rozkręcić te mocowania, ściski sprężyny. Nowa poducha. Stara poduszka wyglądała tak. Pozrywana tulejka. Łożysko szumi. Oryginał. Po 300 tysiącach przejechanego. Rozkręcamy do końca. Do końca ściski zejdą. Trzeba pilnować, żeby dolna sprężyna była zahaczona o tą blaszkę. Amortyzator złożony. Pora go założyć do auta. Pamiętać, że te wypustki były przód, tył. Tak jak tu są. I tak to do góry założyć. Odcinamy trytkę.
Tak to wygląda po złożeniu. Dobra, wymiana amorów dobiegła końca, auto stoi już na kołach. Klucze potrzebne do wymiany amorów, najważniejsze ściągacze. Przydać się może szczotka druciana, jakiś tam śrubokręt. Ściągacz do spinek, podszybia, imbus siódemka, szóstka, klucze płaskooczkowe 16, 15, 21 i może się przydać jeszcze 19, nasadowa 10, 21 i 18, oczywiście grzechotka, lewarek standardowy z Citroena, łomik, klucz do kół, jakaś podstawka pod lewarek, żeby się nie zapadał. Tu już jest wszystko złożone, że nie zapomnijcie tylko wtyczki do wycieraczek. Z drugiej strony tak samo. Nie zapomnieć jej wpiąć. Co jeszcze? Kliny pod koła. No i można robić test drogowy. Składamy resztę do kupy. Wszystkie te plastiki na swoje miejsce. Pod szybie każdy złożyć umie, jak już rozłożył. No, filmik specjalnie nagrany na podwórku, po to, żeby było widać, że każdy nawet pod blokiem będzie mógł sobie to wymienić sam. Przy pomocy po prostu tylko ściągacza sobie dokupujecie kilka kluczy. Można zaoszczędzić parę stówek oryginalnym podnośnikiem. Także to wszystko. Moje amortyzatory siedziały to prawdopodobnie od początku, że jakieś 300 tysięcy prawdopodobnie mogą mieć przejechane. Także jak się podobało, dajcie lajka i suba, bo już niedługo wymiana amortyzatorów tylnych w tym samym samochodzie z zawieszeniem pneumatycznym, czyli z tyłu ma poduszki.
Jest o tyle problem z tyłem. Trzeba ustawić amortyzatory pod odpowiednim kątem, bo inaczej będą stukały, nawet nowe.